Ale nie, to z tym nazwiskiem to jak wieku, kurde, siedzę.
Przepraszam.
Wszystko wiecie.
Nie, bo ty nie Ale nie, serio.
Nie Oni nic nie wiedzą.
W sumie wys... Nie
Ale
No właśnie, to nie włączaj.
Chcę wyłączyć właśnie, dobra, nieważne. Dobra, słuchajcie, to jest e, nasza pracownia, którą bardzo lubimy. To jest pracownia zwana takim czarnym laboratorium. E, I tutaj mam właśnie zajęcia ze światłowodu.
Który jest bardzo gruby, po nim można skakać, biegać, nic mu się nie stanie. Jest na przykład zastosowany w dyskotekach do oświetlania barów, można sobie schody podświetlić. Istnieje, istnieje tam regulacja szybkości zmiany barw, kiedy i jakie mają kolory się pojawiać, to jest wszystko zaprogramowane w tamtym zasilaczu.
E, tak, ale na przykład, jeśli używamy, chcemy oświetlić coś w muzeum, to najlepiej, żeby te nasze eksponaty albo cokolwiek innego się nie grzało. Przepraszam, jak świecę po oczach. Na przykład można sobie dotknąć, to światło wycina pod czerwień i to się nie grzeje w ogóle, więc to jest bardzo dobre i to jest na przykład też dobre, jak jest w medycynie, jeśli na przykład chcemy sobie poświecić tam nad jakimś bebechem czy coś takiego.
To też.
Tak, no i oczywiście u nas to się nauczycie, jak działają obrazowody, czy to jest coś takiego, co się wrzuca w środku, na przykład do brzucha, właśnie taką sondę, jeśli można oglądać, tam jest w środku. Korzystać tylko z takich artykułów z poprzednich lat pisanych, bo to jeszcze na przykład ludzie nie zdążyli często napisać książek, więc polecamy.